Dziękuję. Dziękujemy ślicznie szalonym, szalonym małlatom. Maja Pani czy Katarzyna Pani dziękujemy. Brawa, brawa, brawa. Oczywiście dziękujemy za piękny występ. naprawdę możemy się cieszyć, że w naszym mieście mamy taką zdolną młodzież, która rzeczywiście jest jeździ po świecie, w Polsce i po świecie i rzeczywiście mówi także o Europie. O bardzo cieszymy się, że dziś mogli być razem z nami. No właśnie, że jest chętna na takie y, y, imprezy okolicznościowe. Bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy. Mamy nadzieję, że to nie ostatni występ. Oczywiście, nie byli u nas po raz pierwszy. Y, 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 mamy nadzieję, że właśnie nie po raz ostatni. Także dziękujemy. Powoli już czas dożynek, w dniu dzisiejszym dobiega końca. Powoli dożynki 2024 przechodzą do historii także wszystkim dziękujemy za obecność przede wszystkim, bo gdyby was nie było nie byłoby dla kogo tego wszystkiego organizować i przygotować tak, no dla dla tych, którzy zostali za wytrwałość myślę, że oklaski się należą brawa, wielkie brawa chciałbym w tym momencie także w tym miejscu podziękować także Radzie Parafialnej przy naszej parafii, która dołożyła wszelkich starań, żeby nikomu